Riflecx Gun Care System to kompletny system umożliwiający kompleksową pielęgnację broni palnej, by działała długo i niezawodnie. Wszystkie preparaty produkowane są w Polsce. Uzyskały pozytywną opinię Wojskowego Instytutu Techniki Uzbrojenia i Instytutu Technicznego Wojsk Lotniczych. Pamiętaj, aby zachować bezpieczeństwo przed przystąpieniem do czyszczenia rewolweru. Otwórz bęben nabojowy i sprawdź, czy w komorach nie ma amunicji. Pianka Riflecx szczelnie wypełnia lufę, skutecznie usuwając wszelkie zanieczyszczenia. Pamiętaj, aby przed użyciem wstrząsnąć puszkę przez minimum trzydzieści sekund. Przypnij rurkę aplikacyjną do puszki zawierającej piankę. Aplikuj pianę stopniowo, wyciągając rurkę z lufy. Pianka powinna szczelnie wypełnić lufę. Procedurę powtórz dla wszystkich komór bębna nabojowego. Odłóż na dziesięć minut. W tym czasie piana zapracuje, usuwając wszelkie zabrudzenia. Zmywacz do czyszczenia broni. Ściśle dobrany skład chemiczny oraz najwyższe ciśnienie wśród preparatów dostępnych na rynku sprawiają, że skutecznie wypłukuje wszelkie zabrudzenia, pozostawiając broń czystą i odtłuszczoną. Nasz zmywacz jest również bezpieczny dla elementów kompozytowych czy drewnianych. Spryskaj zmywaczem wszystkie zabrudzone elementy broni oraz wypłucz resztki piany. Dzięki wysokiemu ciśnieniu zmywacz usuwa wszelkie zanieczyszczenia, nawet z trudno dostępnych miejsc. Pamiętaj, aby wytrzeć szmatką resztki zmywacza. Jeżeli jest taka potrzeba, użyj szczoteczek z miękkim włosiem lub miedzianych do czyszczenia. Po użyciu zmywacza broń jest czysta i odtłuszczona, ale co bardzo ważne, pozbawiona ochrony. Nie odkładaj takiej broni do szafy. Grozi to wystąpieniem korozji. Płyn konserwująco-naprawczy zawiera oryginalny teflon, który regeneruje mikrouszkodzenie metalu oraz tworzy skuteczną powłokę antykorozyjną. Nie pozostawia tłustej powłoki. Płyn jest bezpieczny dla elementów drewnianych oraz materiałów kompozytowych. Teflon nie pozostawia tłustego osadu. Aby skutecznie zabezpieczyć broń przed korozją, dokładnie nanieś płyn konserwująco-naprawczy na każdy czysty i suchy element broni. Po zakończeniu dokładnie wytrzyj elementy rewolweru szmatką. Pamiętaj, aby osuszyć komory nabojowe oraz bęben. W tym celu użyj przecieraków. Używaj ich zawsze przeciągając od komory nabojowej do wylotu lufy. Procedurę powtórz dla wszystkich komór bębna nabojowego. Sprężone powietrze, niezbędne do usuwania piasku, kurzu, a także osuszenia szczególnie wrażliwych elementów broni palnej. Nie zawiera wody. Załóż rurkę aplikacyjną do puszki ze sprężonym powietrzem. Pamiętaj, aby przed użyciem wstrząsnąć puszkę przez minimum trzydzieści sekund. Użyj sprężonego powietrza, aby usunąć nadmiar preparatów z miejsc szczególnie wrażliwych. Olej C L P. Po jego użyciu broń działa płynnie i nie generuje zacięć. Olej chroni rewolwer przed nadmiernym zużyciem oraz zapewnia ochronę antykorozyjną. Odporny na wysoką temperaturę. Nanieś kilka kropel na bęben nabojowy. Możesz również nanieść olej na mechanizm kurka i mechanizm spustowy.
Riflecx Gun Care System. Zestaw do pielęgnacji broni krótkiej. Do nabycia online lub stacjonarnie. Listę sklepów znajdziesz na stronie internetowej rifle c x kropka com.